Siemanko ludziska, z tej strony Szczepsor, witam was na kolejnym odcinku z gry Pokemon Brick Bronze. Dzisiaj jest ze mną Sisunia.
Dzień doberek!
Dobra, lecimy na tych nubów!
No ten. Dobra.
To są moje Pokemonki.
No nie wyszłam Pokemona jak zawsze, dlaczego ja?
Haha, ha, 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 ha.
Ale dobra.
Też wlazłem w Pokemon.
Eks się przyda.
Dokładnie. Tylko pamiętaj, że tu masz ograniczoną liczbę ataków, jakie twój Pokémon.
Krystalki. Wiem, wiem.
Okej.
Dobra, a w ogóle widziałeś, że tam jest taki żółty Pokeball?
Tak.
No, no i tam jest Jemka.
Poczekaj, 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 poczekaj. Bug. Grass Knot. Do kogo to mogę... O Boże, jakie to jest słabe.
Co?
Nie podoba mi się ten atak. Totalnie. Go, Charmander!
Dobra.
Charmander, spal go! <laughs> O Boże, jak mnie to boli. Critical hit. Critical hit za 5. Ech, ech. <laughs>
I dobrze, jeszcze w ogóle ten torcik jeszcze nie stracił tego żyćka w ogóle. Fajnie. To git. A czemu ty tak daleko już jesteś? Halo. Dobra. Halo, panienko.
Wyprzedziłem cię. O, co jest? Teraz z nią się mierzymy. Ja to chcę. Skąd ona to ma?
Co to?
Ja to chcę.
Co? Naprawdę?
Poochinea. Ma fajną ewolucję. Lubię. Lubię, lubię. Nie wiem, jaki to Pokémon.
Wiesz, że to jest straszne, bo polecam ci Mudkipa. Mudkip, torcik, właśnie takie... Poichina jest akurat słaba. Wiesz? Ci powiem tak.
O!
<gasps> To chcę, to jest super.
Panham. O Boże.
O nie. Tamtego na hita zdjęłam, a tego co się stało? Halo? A może ten?
Bo ten ma wyższy level. Czy nie?
No, o ja pier...
Nie wiem. Widzowie, napiszcie mi, czym się różnią te Pokémony. Czy jakimś typem, czy co?
Nie, levelem, levelem. Znaczy, typem i levelem.
Ej, bo on mi prawie Charmandera zdjął!
Serio? A mi w ogóle ani jednego HP nie zabrał.
Przecież ponad połowa Charmandera mu
No nie, nie mów, że będą dwie walki pod rząd.
Okej.
Gdzie ty idziesz?
Idę uleczyć mojego... Co?
No bo tutaj przy...
Nie! Dzban przyszedł!
<laughs> Oglądałeś, nie trzeba tutaj przejść przez to. Ej, co jest?
Ale poczekasz na mnie? Poczekasz na mnie, czy nie?
Ej, co jest?
Dzban cię goni.
Ej, ale on zniknął tutaj.
Idę se stąd, muszę uleczyć poki.
Dobra, to ja sobie w tym czasie po ekspię trochę.
Czy my zbagowaliśmy grę? Bo nie wiem.
Nie, raczej nie.
O Boże! Sisunia, rozmawiałaś z tym dzbanem?
Tak. I co?
Poczekasz przed uleczarnią Pokemonów?
No, a co się stało?
Zaraz zobaczysz.
Czekaj, ja też wejdę uleczyć ten. Bo patrz.
Dobra, ja już wychodzę.
Okej.
No, okej. Jestem. Ile odcinek już ma? 4 minuty 5. Git. Git, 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 git. Chodź za mną, Sisi, chodź za mną.
Gdzie ty się gdzieś ty? Dziwnie się chodzi, okropnie.
Patrz.
Czy my tego nie zauważyli? Aha, bo tutaj był facet, który nam zagrażał ten, no.
Zabraniał, no tak. Chodź do niego, ja chcę zawalczyć.
Ej, patrz, tutaj się można wspinać? Po kamyczkach?
Nie, nie można się wspinać, bo trzeba nauczyć Pokemona tego ataku, żeby mógł się wspinać.
Nie, nie da się. Nie, to jest ten.
Co? Taki ma... Okej, dobra. Co? O, Skitty ma. Jak słodko. Charmander przypal jej buźkę. No, dwa hity. Sling. Nie, mój Charmander! No poważnie.
Ej, czy tego Pokemona się da złapać? Jakieś osoby?
Nie. Mój Pokémon zasnął.
A, no właśnie, mi też tak się ten... Nienawidzę tego, ale...
No nie!
Wtedy używaj na przykład ataku, który ma najwięcej tego.
Czego ma najwięcej?
Użyć. A.
Nie śpi.
Czemu ty śpisz?
Dobra, zginął. Jest git.
Nie.
Który masz level już? Pokemona?
Nie, znowu zasnął. Nie wiem, 13 może. Dobra, zmieniam na Charmandera. Bo to nie ma sensu. Go Charmander. Siekaj.
Dawuj. Dawuj, Szczepsor.
Staram się.
Starasz się, widzę to właśnie. Dobra, ja lecę dalej.
O nie! Atakuje mnie już.
Tu jest karateka? Co tu jest?
No nie!
Jesus. Hello, mordo.
Charmander! Jest! Jest! Charmander, uwielbiam cię. Dziękuję ci, że żeś się obudził. No, zalała ci to co prawda 6 HP, ale może być.
To chodź do tych drzwi. Dawaj do drzwi. Ej, co tu jest?
Wygrałem!
O!
Gdzie ty jesteś?
Road 3. No dawaj tu.
Ty przez zielone drzwi przeszłaś?
Dawaj. Tak.
Okej, ja już idę.
Ej, nie mogę tego pokebola.
A no, bo w poczekalni też są ludzie. Z nimi też trzeba rozmawiać.
No ale nie, tam nic nie mają ciekawego.
Skąd wiesz?
O, no bo sprawdzałam.
Spoko. No nie! Już. Czy to mnie? Nie! Zostaw mnie.
Ma słabego Pokemona.
Electricate! O nie, nienawidzę elektrycznych. Bo one paraliż mogą.
O.
Dobra, nie załączyłby paraliżu.
Masz paraliż?
Ja tu nie będę chciał walczyć. Bo jak załączą paraliż, będzie ciężko wygrać. To jest Nie, dzięki, to nie dla mnie. Okej, kolejny pok. Okej. Dzień dobry. Tak.
Bug. Use. Pokeball. Bierzemy cię. Chcecie. Złap się. Dobrze. Tak. Kolejny Pokémon.
Leć do tej dziewczyny, chodź i do tamtego gościa, żebyśmy mieć więcej ten.
Nie!
Chyba że nie chcesz. O, Marep! Marep ma bardzo fajną ostatnią tą. O. O nie, mam paraliż!
No!
Ajaj, jaj.
Ha, kolejna?
Będzie trzeba lecieć to uleczyć szybko.
Ale to tam wiesz, niedaleko dalej masz leczenie, nie? Więc spoko.
Aż niedaleko dalej?
Nie no, jak tam pójdziesz wyżej, będziesz miała leczenie.
O!
To skoro tam jest leczenie, to ja mogę się z tym typem spojedynkować, ale najpierw poszukam sobie jeszcze jakiegoś Pokemona. Nie, bo to nie ma sensu już.
Nienawidzę Growla. Dobra, Growl.
To już nie ma sensu.
Tada!
Run away. Fajnie, ile już odcinek ma? 11 minut, spoko. Patrz! No nie, Mareep. Nienawidzę Maripa. Czy próbować? Spróbować nie zaszkodzi. Nie, Charmander. Nie, Nie! Dobra, bak. Ten Mareep. Nienawidzę, nienawidzę Maripa. O nie! Nienawidzę tej gry. Mój Charmander jest sparaliżowany, nie?
Czemu?
A ja stanąłem idealnie przed typem, który ma rzeczy. Pokémon. Czy ja mam jakiś... Mogę spróbować tak.
No nie, to szlak.
Czemu mój... Aha, bo on śpi. Fajnie.
Który?
Fajnie. Mój Pokémon śpi.
Obudził się na 3 HP.
<laughs> A mi zostało 0. I mam ostatniego Pokemona. Super! Nie chcę tego przechodzić jeszcze raz.
Czego Maripa?
No. Nie wiem, co będzie najlepsze sand atak. No, nie no, Ember, bo jak inaczej. Tak. Wow, udało się! Jupi!
Masz Maripa. O Boże!
Nie, nie mam Marypa.
To co masz?
No nic. Jest. Jest tam dalej miasto. Ufka. Dobra, weszłam w Pokemona, jest git. O, jeszcze elektryk. No spoko, to będę mogła paraliżować moje ofiary. O nie, dobra, już nie dałam rady. Tylko on go zabije na hita. No właśnie. Dobra, trudno, ale nie, trochę expa mi dało, więc...
Sand atak.
Skończyłeś już? Czy nie?
Nie, nie skończyłem.
Shinx! Ja go łapię. Dobra, spróbujmy. Ma 6. level. Fuck, szkoda. Kurczę. Dobra, spróbujmy to użyć.
No nie, on mnie jeszcze porobi. Gro.
Nienawidzę cię.
Game. Dziękuję ci, Gro, że te boty zrobiłaś że te boty są takie nieinteligentne. Patrz, PJ miał <laughs> 1 HP, teraz już ma 3.
Dobra, ja ci powiem, że...
Nie! Wlazłem w jeszcze jednego trenera.
Serio?
Świetnie, nie?
Ja tutaj właśnie wszystkich omijałam w tym.
Ja chciałem. Się nie udało.
No.
Nienawidzę tych paraliżujących główien. Charmander, comeback. PJ, Growl. No nie, para...
Czy ty dostaniesz... <laughs>
Co?
Mareep to jest największe przekleństwo tego świata.
Mam ci coś powiedzieć i cię zmartwić, czy nie?
Został mi tylko Charmander.
To możesz przecież wyjść z tej walki.
Nie mogę, bo to jest walka z trenerem.
Jak? O, słabo.
Dziękuję. Charmander się wyłamał z paraliżu. Electricate. Zmienić Pokemona nie mam na co. Spal go, proszę. Spal go. Spal go. Jest. Spal go. Spal go, spal go, spal go. Jak go spalisz, będziesz moim mistrzem. Echy. Echy, echy. Echy, echy. Okej.
Przegrałeś?
Przeżyłem.
No, udało ci się.
<laughs> Tak. Mogłem od początku sobie zostawić tego Charmandera. No. Mary.
Muszę teraz trochę po ekspie. O, Shinx, Shinx, tak, Shinx. Dobra.
A gdzie ty jesteś? Ty jesteś tam dalej?
Tak, to nie, jestem troszeczkę dalej. Na schodkach takich z tym strawką.
A to ja też chcę Shinxa. Gdzie jest Shinx? O, coś jest. Ale nie Shinx.
Shinx jest dobry właśnie, ponieważ wiesz.
No, ja chcę Shinxa. Shinx ma kozak ostatnią ewolucję.
No.
Electricate, bo po co? Chcę lepsze Pokemony.
Ja teraz już nie mogę łapać, tylko mogę je zabijać. O, Mareep!
Mareep?
Kurde.
Ja mam Mareepa też, ale Mareepa nie chcę, nie lubię Mareepa.
Moim zdaniem Mareep jest rip.
<laughs> Maryb jest rip.
Ja chcę Electricate'a. No daj mi Electrike... Znaczy się chcę Shinxa.
Nie, tutaj chyba raczej go nie będzie.
Shinx.
O, Shinx. Shinx, ci polecam Shinx.
O Shinx. O Shinx. Siema, o Shinx. Dobra, łapię cię, o Shinx. Złap się.
Okej. O, Poihiena, super. To jest wielka kupa.
Mam Shinxa. Dobra, idę leczyć poki. Proszę, żeby tu nikt nie ma ze mną walczyć. Omijam ludzi z całej siły, jak tylko mogę.
Ja do ciebie zaraz dojdę. Bo... <gasps> Abra! Kurde, szkoda.
Abra jest słaby, w tej grze ma tylko możliwość teleportacji.
W sumie...
Tak, ulecz wszystkie moje Pokemony.
Mareep znowu, Jezus.
Dziękuję.
Ile to tych Mareepów jest, no ten.
Teraz tak, co ja chcę? Czy ja chcę to, czy ja chcę to, czy ja chcę to? Myślę, że
Jej, mam 15 level. Mój torcik ma 15 level.
z jedną potkę, bo tego by się dużo przydało. 3.
No, ale to później też, wiesz, tych pokebolów, jak będziesz dobrze szukał, no to będziesz znajdywał te pokebole.
<clears throat> Wiem, ale ja teraz się przygotowuję na typową walkę.
No, bo teraz jest gym, gdybyś chciał wiedzieć.
No wiem! A poczekaj. Ktoś chce walczyć?
Ile ja mam? O, mam 1000! No. Dobra, kupię dużo pokeboli.
ACC, ja chyba do gyma idę.
Dobra. Ja też zaraz pójdę, bo mam dość dużo Pokemonów, a na tym mi właśnie zależało, żeby sobie połapać do gyma. Gyma. To jest trudno.
A ja muszę jeszcze jednego Pokemona do gyma złapać.
Bo trzeba mieć 6?
Nie trzeba mieć 6, ale ja chcę mieć 6.
Tak?
Wiesz, Sisi? Sisi.
No.
Chcę mieć więcej niż trochę.
O nie, tutaj też jest to zbagowane. Okropność.
Co jest zbagowane?
Walki. Git. Ale tutaj się, wiesz, jednak dostaje trochę więcej kaski.
Gdzie, na czym?
No, w gymie.
No w gimie dużo. Dużo więcej.
No, 300 aż. No wiesz, to są początki dopiero.
Aha.
Który masz level Pokemona?
15.
Ja mam 15 i tak pół prawie, że. Dobra.
Teraz, żeby na żadnego Pokemona nie stanąć. No nie, musiałem. Ale Shinx. A ja potrzebowałem Pokemonów. No potrzebowałem Pokemonów. Potrzebowałem.
Polecam ci łapać Shinxa właśnie.
Będę miał już dwa Shinxy. Ile odcinek już trwa? Nie to. A to. 24 minuty, 25. To będziemy kończyć powoli ten odcinek.
No. To co? <laughs> Gdzie się żegnamy?
Chodź przed gym.
Dobra, lecę.
Ustaw się tak równo. Nie, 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 nie. Ty po drugiej stronie, przy tym filarze tam. Dobra, <laughs> no.
Że tak.
Że ja przy jednym, ty przy drugim. Dobra, to my się w tym miejscu z wami pożegnamy. Do zobaczenia.
No.
Poczekaj, źle powiedziałem. Do następnego. Pa, pa!